W momencie, gdy mówimy o hormonie wzrostu, to taki, wiesz, niekontrolowane ładowanie przez lata też może się odbić jakąś czkawką.
No podobno skraca życie też, tak słyszałem, ale to nie wiem, czy to jest... No dobra, a naturalnie w jaki sposób możemy to sobie podkręcić, taki poziom takiego hormonu wzrostu? Jak możemy naturalnie o niego zadbać?
Wiesz co? Tutaj byłoby trochę ciężko, bo my musimy tak naprawdę wziąć pod uwagę to, jakie mamy możliwości tworzenia anabolizmu kontra katabolizmu. Czyli znowu takie ciało życzliwość, nie mylić z ciało pozytywnością, to ta ciało życzliwość polega na tym, żebyś jadł na przykład optymalne ilości białka, odpowiedniej ilości kolagenu, czyli te wszystkie, wiesz, zupy na kościach długo gotowane, czy tam kurze łapki do tego wszystkiego dodać i tak dalej. Szprotki, nie szprotki, jakieś tam świńskie nóżki w galarecie, no tego typu rzeczy, tak? To nabudowuje ci kolagen. Jak będziesz miał odpowiednio zbudowaną dietę w stosunku do treningu, do odpoczynku i tak dalej, to będziesz w tym stanie anabolicznym. Jeżeli przegniesz pałę, no to będziesz w stanie katabolicznym i wtedy ten hormon wzrostu na pewno siada w dół.
Dobrze, w kontekście tego, że może skracać życie, czy można w jakikolwiek inny sposób naturalnie też spowolnić proces starzenia się poprzez właśnie odpowiednie jedzenie?